Dzień dobry w sobotę. O kurde, Manita za mną pod warsztatem jakiś gruby remont się szykuje. Nie, nic z tych rzeczy. Po prostu gdzieś mi zniknęło zasilanie od przednich lamp roboczych. Za moment się tym zajmę, ale nim przejdę do tych przyjemniejszych rzeczy, trzeba zrobić coś mniej przyjemnego, bo akurat odwilż przyszła troszkę za późno, ma przyjść. A niestety kiszoneczka z kukurydzy się kończy, trzeba odkryć kawałek. Poprzednio za dużo troszeczkę odkryłem i od góry się troszeczkę pleśni pojawiła. Także teraz trzeba troszeczkę delikatniej z tym tematem. Ale wszystko byłoby pięknie, ładnie. Która tam ma pretensje? Mniejsza o to. Wszystko byłoby pięknie, ładnie, gdyby nie było śniegu. A tak trzeba troszkę tego śniegu odrzucić. I zaraz to się wszystko przeciąga. No ale taki mamy klimat, taki urok, trzeba troszeczkę powalczyć z tym śniegiem. Więc cóż, lazę na górę, biorę łopatę i powoli działam. Cały myk z tym śniegiem polega na tym, że nie chciało mi się tego zwijać, no i siatki tak bym nie zwinął. Więc było to zawinięte do tyłu. I teraz całej tej poładzi trzeba wypieprzyć ten śnieg. Niestety razem z folią nie da się, jest go za dużo, więc trzeba, chcąc nie chcąc, trochę łopatką pomachać. No to teraz, moi drodzy widzowie, mogę oficjalnie powiedzieć, że jestem w domu. Już najgorsze zrobione, ale już nie ma na odpierdol. Jak odkryję, to siatkę zwinę i tamtą folię zwinę. No oczywiście tą folię można byłoby odciąć, ale później fajnie ją mieć na ściany, bo jest całościowo długością gotowa. Tylko rozcinam na pół przez długość i mam na jedną i na drugą ścianę na przyszłe zapełnianie silosu. Jeszcze tam dla jałówek na raz mam odkryte, ale dzisiaj mi się nie chce. W poniedziałek ma znajomy przyjechać troszeczkę pomóc to ubierać. Tam za symboliczną opłatą, co łaska nie mniej niż. Troszeczkę się podzielę tymi zapasami, bo jest za dużo tej sianokiszonki i ogólnie tych kiszonek, także jest w opór. Także jeszcze tutaj pierwszy pokos, można powiedzieć, to nim skończę tamten i ten, to do wiosny 2024 nie skarmię tego. To zdąży zakisnąć pierwszy pokos przyszłego roku, nim to skarmię. Dla dojnych, a dla jałówek to hu, hu, hu. To gdzieś na 25 rok na wiosnę dopiero bym pokończył.
O nie, drugi raz się w chuja nie dam zrobić tej zimie. Teraz tyle odśnieżania sobie nie zostawiłem. Także będzie git. Generalnie to no odpierdol zwinięte, ale zwinięte. I już jest odkryte jeszcze. Jeden mały psikus zrobiłem, bo nie wziąłem ze sobą scyzoryka, żeby to odciąć. Także muszę jeszcze raz zapieprzać na dół. Iść sobie do stodoły po scyzoryk. I poodcinać tutaj tą bezbarwną folię. Oraz te na boczki rzucić ze ścian. I będzie gotowe, odkryte. Trochę śniegu na dół poszło, ale śnieg nikomu nie zaszkodził jeszcze. Także lecę po scyzoryczek. Jeszcze czeka mnie odkrycie słomy. Jak ja to lubię w taką pogodę, kurna, dzisiaj. Niby lekki mróz jest, ale pizga i wszystko, kurde, w tym śniegu. Zaraz rękawice przemakają, łapy zachodzi. Ojku, no cóż, ale zrobić trzeba. No i cyk. Po niemalże godzinnej walce udało się odkryć troszeczkę kiszoneczki, ale zobaczcie, pięknie leży. Ładny towarek, nawet tutaj, gdzie jest czubek, nic się nie psuje, także fajnie. Ale co najbardziej mnie cieszy i to widać, zobaczcie, ile jest ziarniaków. Normalnie jakby mielonym ziarnem było posypywane i przesypywane. No, znikąd też tej skrobi nie wzięło. 38%, także jest git. No może troszeczkę przysłucha, ale towarek fajny. Także jeszcze przede mną jedna czynność akrobacyjna, a mianowicie odciąć ten kawałek folii starej. Jak się spieprzę, to vloga nie będzie, to znaczy, że się spierdoliłem, połamałem, także no, zobaczycie sami, czy przeżyłem, czy nie. Ojej, no i jednak vlog będzie. Niestety niektórych to zasmuci, ale jednak będzie. Teraz tylko te śmiecia pozbierać i biorę się za słomę. A tak abstrahując normalnie coś, co zajmuje 10, max 15 minut dzisiaj. Zeszło się, tak jak mówiłem, prawie godzinę. No ale cóż poradzić na to, taki mamy czas i taki mamy klimat. No siedzę sobie w manitce, chwilkę mi to zajęło. Rozgrzebałem instalację wstępnie. I co najciekawsze, zasilanie nie zginęło, tylko zginęła masa. Pff. Muszę zobaczyć, kuźwa, czy podłączona jest do tego kabla od słupka, czy gdzieś się tam nie upierdzieliła. A poza tym jest wszystko ok.
No, nie ma masy. Szybka diagnostyka pomogła ustalić, upierdolił się kabel w słupku, gdzieś przetarł się od masy i temu nie ma halogenów z przodu. Także już dzisiaj nie będę się z tym bawił, lecę po słomę i tyle. Sobie w przyszłym tygodniu wymienię ten kabelek. Świeco, świeco, nie byłbym nie sobą, żebym nie odpierdolił czegoś na krótko, także masę złapałem tu od tej śrubki i jak widać działa. Na razie będą te kable po prostu wisieć. Przyjdzie chwila, to się to kiedyś tam zrobi. Ale na razie świeci, także nie jest źle. Witam z wieży widokowej. Może widoki są jako takie, ale klimat to jest kiepski. Pizga złem, ale udało się. Teraz trzeba delikatnie zejść i się nie spieprzyć. Bo jak się spieprzę, to tych vlogów to długo nie będzie. Już ogółem robi się resztówka tej styrty. Niewiele zostało, więc jak odwilż przyjdzie, trzeba będzie już ją odkryć trochę więcej, czyli do końca. Albo jak w przyszłym tygodniu mróz nie puści za mocno, to się wybiorę, bo mam jeszcze u wujaszka całą stodołę zapakowaną słomą, belami, więc bym, póki zamarznięty i tam kolejny nie narobię, to bym troszeczkę wziął. Dobra, muszę się rozłączyć, bo jedną ręką to ciężko cokolwiek zrobić. No to hop, jadę sobie z trzema balikami. Co tu po dwa wozić? Teraz zęby te felerne wymienione. Także będą wozić, tylko trzeba pomalutku w tych kurde kolejnkach. Już się zbliża, powiem wam, 15. Zawiozę te baliki, podgarnę krówką, idę jakiejś ciepłej herbatki się napiję. I trzeba brać się za obrządek, także nie przedłużam już tego sobotniego vloga. Jak widzieliście, same sukcesy. Kiszonka z kukurydzy odkryta, oświetlenie w manitce zrobione, styrta odkryta i nawet się nie spieprzyłem. Także sobota taka na spokojnie ogarnięta. Powiem wam, że też całego dnia nie nagrywam, bo trochę moja żonusia kochana mnie zajęła w domu do roboty, ale to sam sobie temu jestem winny, bo odkładałem, a to zimą zrobię, tak? Zimą to zrobię. W sezonie nie ma czasu, więc teraz no, chcąc nie chcąc muszę robić, więc tak to wszystko wygląda, więc do zobaczenia w kolejnym filmie.